Święta się zbliżają, znowu się nie zobaczymy. Poprzednie święta były tragiczne.
Nie były takie złe.
Może nie dla ciebie, ale dla mnie to były najgorsze święta. Cztery ofiary w mojej rodzinie. Aż cztery.
To było rok temu. Skup się na tym, co pozytywne.
Rok temu cię nie znałam. Chciałabym spędzić święta z tobą. Straciłam całą bliską mi rodzinę. Mieszkam teraz z wujkiem i ciocią cały czas.
Nie możesz, my wyjeżdżamy.
Niemiłe to z twojej strony.
No ale nic nie poradzę na to. Muszę kończyć.
Cztery ofiary? Zobacz na to, co dzisiaj mi jakiś nieznany numer wysłał.
Na zdjęciu jest pięć osób.
Miałam być piąta, ale uciekłam.
Przecież złapała go policja. Może ktoś se robi jaja.
Albo on powrócił, by znaleźć mnie. Według niektórych pięć ofiar symbolizuje utworzenie pełnego cyklu, a jak taki cykl się wydarzy, to koniec. Otworzy się to, czego nikt nie chce. Nikt tego nie chce. Powtórzę ci jeszcze raz. Nikt tego nie chce.
Daj mi spokój i przestań się nakręcać jak jakieś dziecko. Nic się nie stanie.
Jak ty się do mnie odzywasz?
Wiesz co, Magda? Koniec z nami. Ja nie chcę se psuć zdrowia dla ciebie.
Tomek? Co ty gadasz? Hello, Tomek.
Jak się trzymasz?
No co no, zerwałem z Magdą, a jutro święta.
Człowieku, coś ty zrobił.
No co no, ja się nie chcę psuć psychicznie.
Naprawdę nie słyszałeś wiadomości?
Jakich wiadomości?
Ona jest piątą.
O czym ty gadasz?
Znaleźli ją martwą dzisiaj z rana. Wyszła się przejść do parku.
Ale jak to możliwe? Przecież osoba, która to zrobiła, siedzi w więzieniu.
No to jednak coś się wydarzyło, bo niestety Magdy już nie ma.
Pisała mi, że pięć ofiar otwiera coś, czego nikt nie chce.
To przez to z nią zerwałeś? Pięć ofiar według legendy. Tyle potrzeba, by stała się krzywda. Nasze miasto zostało przeklęte. Teraz dopiero się zacznie.
Czemu nie było to pięć losowych osób? Tylko cała rodzina.
Bo bliscy mają specjalne powiązanie. Uważaj na siebie, stary, w lesie nie jest bezpiecznie.
Którym lesie?
Każdy las, co otacza miasto. Nie wchodź tam, nie zbliżaj się do niego, nie myśl o żadnym lesie.
Miałem sen stary. Dzisiaj dwudziestego czwartego grudnia.
No i co?
dwadzieścia cztery ofiary. Codziennie będzie ich więcej.
O czym ty gadasz?
Dzisiaj dwadzieścia cztery ofiary. Jutro dwadzieścia pięć kolejnych. Miałeś rację, w lesie jest coś niebezpiecznego.
Mój sąsiad, właśnie przyjechała policja. Pełno policji i pełno karetek.
Co się stało?
Pakował prezent dla żony, ale zaczęło strasznie śmierdzieć. Otworzył ten prezent, a tam jego żona, jej ręka. Tam była jej ręka w prezencie.
O Boże. Skąd masz to zdjęcie?
Wysłała mi je Amelka.
Czy ona poszła do lasu?
Miałem ci to napisać. Wysłała mi to zdjęcie i chwilę później kontakt z nią się urwał.
O Boże, nie ma na to żadnych szans.
W lesie zamieszkał duch. Duch kogoś, kto bardzo lubi robić innym krzywdę.
Skąd wiesz, że to duch, a nie jakiś psychol?
Nie wiem, szacuję tylko i tak mi się wydaje.
Moja rodzina się boi. Mój wujek dzisiaj z rana poszedł do lasu i nie wrócił. Ciocia się martwiła i poszła też do lasu.
Czemu ich nie zatrzymałeś?
Mama mnie wołała i mówiła, że nie ma żadnego kontaktu z nimi i gadała z ciocią tylko z rana.
Coraz to więcej ludzi będzie ginąć. Musimy ostrzec innych.
Nikt nam nie uwierzy.
Czy ty poszedłeś do lasu?
Nie, takie zdjęcie znalazłem jeszcze wczoraj, na jakiejś grupce na Facebooku.
Czyli jednak ktoś uciekł.
Uciekł, ale nie wiadomo, czy przeżył. Wstawił to zdjęcie, a jego status nie zmienił się na aktywny już od nocy.
Masz go w znajomych?
Mam, ale nie wiem skąd.
Ile ofiar mamy na razie policzonych?
Chyba trzy ofiary.
Czyli ile zostało jeszcze?
Chyba dwadzieścia jeden.
Dalej mi się wydaje, że to trochę fake. Przecież to nie ma tak naprawdę na to żadnej szansy.
Mówisz tak, bo nie wierzysz, ale zobacz se sam i połącz kropki. Mamy kilka ofiar.
Ofiary ofiarami, ale to nie jest możliwe.
Jesteś po kolacji wigilijnej?
Jestem, a co tam się stało?
No nie wiem, jak to powiedzieć. Zobacz wiadomości lepiej.
O co chodzi?
Wydali alarm, by zostać w domach i nie wychodzić. Do naszego miasta przyleciały dwa śmigłowce kontrolować, co się dzieje.
Ale dalej nie rozumiem, o co chodzi. Przed czym wydali ostrzeżenia?
W lesie coś tam żyje. Leśniczy poszedł do lasu na poranną kontrolę, ale nie widział i nie słyszał żadnych zwierząt ze swojej budki, tej drewnianej takiej, aż w końcu poczuł jakieś wstrząsy, jakby ktoś lub coś wspinało się do niego. Uratowała go broń. Gdy uciekał, widział tylko, jak wokół są martwe zwierzęta leżące w lesie.
Przeżył?
Tak, ale Tomek, słuchaj to. Uciekł i słyszał tylko głosy z tego lasu. W tym lesie coś żyje i się z każdą ofiarą rozmnaża.
To trochę jak taki wirus.
Wojsko przyleciało na kontrolę lasu z rana, pomimo tego, że Wigilia to wiesz. Wojsko przecież zawsze funkcjonuje.
Zgadza się.
Gadają o tym w wiadomościach i alarm dali, bo pojawiły się złe informacje. Helikoptery wylądowały na polu obok lasu. Żołnierze tam weszli i od ośmiu godzin nie ma z nimi kontaktu. Jedyny komunikat, co nadali w radiu do swojego dowódcy, to pomocy, coś nas goni. Było słychać strzały, nagle nic nie było słychać.
O Boże?
I nie ma z nimi kontaktu. Podejrzewają, że w tym lesie jest szatan.
Nie wychodzę z domu.
Pamiętasz dwadzieścia cztery ofiary dzisiaj?
Zgadza się. Ile jest ich teraz?
dwadzieścia dwie ofiary, jeszcze dwie. Uważaj na siebie, Tomek.
Śpisz? Wygląda na to, że zaczęły one wychodzić z lasu.
To jest potwór?
Nie wiem, co to jest, ale jest bardzo szybkie i agresywne.
Jest jeszcze jakieś małe. Widziałeś przecież to zdjęcie, co ci wysyłałem.
No tak, było to coś duże.
On się chce nakarmić kimś, by urosnąć. O kurde. Też z okna widzę takie coś.
Adam, nie wiem, co to jest, ale mnie to przeraża. Dlaczego to wszystko zaczęło się po tym, jak stało się to coś z Magdą?
Musimy odwiedzić więźnia, tego, co zrobił rok wcześniej coś rodzinie.
Poszedłem tam sam.
Gdzie poszedłeś?
Do więzienia, wpuścili mnie jakimś cudem.
I co się dowiedziałeś?
Nie chcesz tego wiedzieć. Tego nie da się zatrzymać.
No ale co się dowiedziałeś?
Ten gość nie zrobił tego tak o, bo chciał. On nie jest z tym czymś połączony.
To o co chodzi?
Rok wcześniej ktoś zrobił to samo jego rodzinie. Aresztowali go tak samo i mówił, że tak jakby coś mu to kazało zrobić, albo będzie zjedzony przez potwory.
Te z lasu?
Dokładnie.
Czyli to coś już istniało?
Nie, daj mi to dokończyć. Miesiąc przed tym, co zrobił, szedł do lasu. Normalnie. W lesie zobaczył ludzi na linach z rozdartymi twarzami, bez skóry. Próbował ich ratować, gdy nagle zaczęło go coś gonić.
Po spotkaniu z tym czymś nagle się coś zmieniło. Zaczął widzieć ich więcej i słyszał w głowie jedno: niedługo będziesz następnym, chyba że znajdziesz pięć ofiar, które wiadomo co zrobisz z nimi.
Przecież były tylko trzy ofiary.
Magda uciekła, a ci ludzie, którzy wisieli tam w tym lesie i byli, to była jego rodzina. To coś manipuluje ludźmi, by szukać nowych...
O Boże, rozumiem już. Magda miała być czwarta i brakowało piątej ofiary.
Dokładnie tak, dlatego osoba, która zrobiła to coś, Magdzie też była zastraszana, a piąta jego ofiara nie jest znana. To coś, co tam żyje, dostało to, czego chciało.
Nie wiemy, jak to zatrzymać?
Nie wiemy nic, wiemy tylko o motywie tego wszystkiego.
Nie wyjdziesz z domu. Śpisz jeszcze?
Już nie, a o co chodzi?
czterdzieści dziewięć ciał znaleźli.
Skąd taka liczba? Miało to mieć związek ze świętami.
Ciała żołnierzy z wczoraj i ofiary z dzisiaj. Razem czterdzieści dziewięć w dwa dni.
Czyli już nam nic dzisiaj nie grozi?
W teorii nic, bo niby każdy dzień to tyle ofiar, więc na dzisiaj już zaliczone, ale w praktyce dzieje się coś strasznego.
Co dokładnie?
Miałem być dwudziesty piąty.
Powaliło cię? Kto był tym dwudziestym piątym?
Inna osoba, która też była w lesie w tym samym momencie, ale to nie jest ważne. Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem i nie mam na to wytłumaczenia.
Co się stało?
Cały las śmierdzi krwią zepsutą jakąś spleśnią i innymi zastygniętą na glebach i drzewach. Wszędzie widziałem ciała. Było ich bardzo dużo, tak jakby planowali coś innego. I te nasze świąteczne plany nie wyglądały jednak dobrze, jakby to był dopiero początek.
Stary, włącz wiadomości.
O Boże!
To coś się rozprzestrzenia. Wszystko się rozprzestrzenia. Nie byliśmy jedynym miastem tej nocy. Sąsiednie miasta też zostały zaatakowane.
To działa jak wirus. Rozprzestrzenia się po miastach i lasach. Jak tak dalej pójdzie, to w miesiąc przestaniemy istnieć.
Skąd takie wyliczenia?
Popatrz, jak to się szybko dzieje. Każda ofiara tak jakby wytwarza nowe potwory.
One atakują cały czas. siedemdziesiąt ludzi znaleziono martwych, rozprzestrzenionych po lesie.
Jak to siedemdziesiąt?
Siedemdziesiąt. Wszyscy bez skóry.
Przyleciały wojska i zaczęły ustawiać barykady.
To coś dostało się do mnie do piwnicy.
Teren skażony. Musimy uciekać.
Gdzie ty chcesz uciec, jak wszędzie jest wojsko, wszędzie jest pełno potworów i to się rozprzestrzenia.
Nie mam pojęcia, ale się trochę boję. A co jak będziemy następni? Halo, Adam, co z tobą? Adam, błagam cię, odpowiedz mi. Kolejny dzień się nie odzywasz! Co się z tobą dzieje? Błagam cię, odpowiedz mi. Jak nie masz jak pisać, to chociaż ja ci napiszę, co się dzieje. Do naszego miasta nikt, powtarzam, nikt nie wjedzie ani nie wyjedzie. Wojsko przestało latać, a to rozprzestrzenia się coraz to szybciej. Nie wiem, jakim cudem to się aż tak rozprzestrzenia i nas to unika, ale długo mi to nie zajmie. Byłeś super przyjacielem. Dzień piąty od naszego ostatniego kontaktu. To coś pojawiło się u mnie przed łóżkiem. Uciekłem najszybciej jak tylko mogłem, ale w mieście nie ma nikogo. Wygląda to jak z apokalipsy jakiejś. Chowam się w jakimś bunkrze, dziurze. Jest tu strasznie zimno, ale bezpiecznie. Widzę tylko, jak chodzą te potwory po ulicach.
Dzień siódmy. Koniec wszystkiego. Wirus dostał się do stolicy, jedzenia nie ma i słyszę tylko, jak nade mną chodzą te potwory. Wiadomości przestały być transmitowane. Mają wyłączyć linie komórkowe. We wszystkich miastach dostały się te istoty. Zagraniczne media szacują, że w wyniku tego czegoś zginęło ponad osiem milionów ludzi. Wszędzie śmierdzi tym, co czułeś w lesie. Jedyne, co znalazłem w internecie, jest nagranie tego czegoś. To samo coś wysłała mi Magda, tylko było to zdjęcie. Ona by wiedziała, co jest nie tak i jak to powstrzymać. Znalazły mnie, próbują mnie wydostać z tego miejsca. Do widzenia, Adam. Nadszedł mój czas.
Jeżeli podobała Ci się historia, to zostaw lajka, suba oraz skomentuj po tym filmem. Witam Was ponownie na kanale Historie Wiadomosciowe.